Wszyscy wiemy, jak to jest.
Bardzo kontrowersyjny, bo jedni je kochają, wydają mnóstwo pieniędzy, a inni wręcz przeciwnie, hejtują, narzekają, wyzywają twórców i odradzają zakupu czegokolwiek. I Call of Duty Black Ops sześć w tym wypadku, jeśli chodzi o mikrotransakcje, zrobiło chyba najgorszy ruch, jaki kurwa mogli zrobić.
Serio na kiku.
Wszystko ze względu na to, że w menu wyboru broni nad całym naszym asortymentem, na samej górze listy znajdowała się reklama, która zachęca graczy do zakupu płatnego pakietu skórek.
O nie, ale to jest rakowe. Nie, skórki płatne, cokolwiek. Jeszcze nie dość, że płacisz za grę trzysta złotych, to jeszcze musisz brać, chociaż na szczęście, żeby to było tylko kosmetyczne. Witam, wiem, że widziałeś trailer G T A, ale czy wchodziłeś na stronę? Tak, no już to omawiałem.
Takowy kafelek przeważnie występował właśnie w sklepie, gdzieś mógł występować w głównym menu, ale w takim miejscu?
Siema.
Serio? I to nawet nie jest najgorsze. Warto też powiedzieć, że Call of Duty Black Ops sześć to nie jest gra darmowa, a za podstawkę trzeba było zapłacić około trzysta pięćdziesiąt złotych.
Okej, co jest najgorsze?
I pomyślcie sobie, co zrobiły te wielkie głowy z Activision, bo nie.
Au!
Nie przeprosili oni i nie powiedzieli, że zrobili to specjalnie, żeby gracze kupowali. Oni kurwa powiedzieli, że to zostało dodane przez przypadek. Przez pieprzoną pomyłkę. Tłumaczyli się, że test funkcji interfejsu użytkownika, który wyświetlał wybraną zawartość sklepu w menu Loadout, został opublikowany w aktualizacji sezonu zero cztery przez pomyłkę, a ta funkcja została usunięta już z gry.
<laughs> Ta, na pewno.
To jest dopiero wyjaśnienie, co?
Mhm.
Rzecz jasna, gracze bardzo głośno i hucznie wyśmiali twórców na Twitterze, śmiejąc się właśnie z tego słowa error, nie?
Ta.
No, jak można było tak w ogóle zrobić? Wystarczyło się przyznać do winy, serio. Na pewno lepiej by na tym wyszli. To tyle na dzisiaj, dzięki za
Ale słabo. To na pewno nie jest przez błąd, no ale tyle. Subskrybujcie lootboxy, subskrybujcie mnie, subskrybujcie wszystko, co chcecie.